Witam wszystkich, chwała Bogu. Dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić pewnym moim przemyśleniem. Chciałem troszeczkę rozwinąć jeden werset. Pierwszy list świętego Pawła do Tesalonicza, rozdział 5, werset 16, 17, 18. Zawsze się radujcie, bez przystanku się módlcie, za wszystko dziękujcie. Taka jest bowiem wola Bożą w Chrystusie Jezusie względem was. Mnie osobiście ten werset bardzo uderzył, a dokładnie to, że za wszystko mamy dziękować. Jak można za wszystko dziękować? Jak w naszym życiu są czasem tragedie, problemy, które nie potrafimy rozwiązać, jak czasem nasze plany się rujnują, jak czasem nasze życie przewraca się o 180 stopni, jak czasem nie mamy sił, żeby coś zrobić i wiele innych. Jak mamy za wszystko dziękować? Często zadawałam sobie to pytanie, ale teraz trzeba zadać sobie pytanie, kto jest najważniejszy w naszym życiu? Komu oddajemy nasze serce i wszystko, co mamy, i dzięki komu to wszystko mamy i dlaczego to mamy? Ja po ponad roku życia z naszym Panem wiem i znam odpowiedź na te wszystkie pytania, że dla mnie najważniejszy jest nasz Pan, że Jemu oddałam całe swoje serce, że dzięki naszemu Panu mam wszystko i dzięki naszemu Panu wszystko, co nas spotyka. I nie zawsze jest to miłe dla nas, bo czasem przychodzi do naszego życia straszna burza. To wszystko jest od naszego Pana, bo to właśnie ta burza, która u nas jest, ma nas czegoś nauczyć. Czasem pokory, czasem zaufania, czasem jest to taki klaps od taty, żebyśmy się obudzili i z powrotem wrócili na odpowiednią drogę. Więc i ja nauczyłam się, że za wszystko dziękuję Bogu, za dobre i złe rzeczy, bo ufam i kocham, że wszystko, co mnie spotyka, jest od naszego Pana. On wie, co dla mnie jest dobre. On dba o nas i czasem też musi dawać nam klapsy. Więc dziękujmy za wszystko. Ja dziękuję za wszystko, co mi dał i oddaję wszystko, co mam. Dosłownie wszystko, co mam. To tylko tyle, co chciałabym powiedzieć. Niech Bóg będzie z wami wszystkimi.